Dzisiaj jesteśmy na budowie w obwodnicy Malni i Choruli, wyjątkowej budowie, bo w technologii betonowej pierwszy raz w ogóle w województwie budujemy drogę wojewódzką, która jest betonowa w okolicach cementowni Górażdże, więc bardzo symboliczne miejsce. A spotkaliśmy się tutaj, żeby zobaczyć, jak to się robi.
To są maszyny, które pracują na najlepszych podzespołach, ale są to również maszyny, które budują nasze eski, autostrady. One są właśnie teraz przez te najbliższe kilka miesięcy na Opolszczyźnie i dla nas budują taką wspaniałą drogę. Bardzo się cieszę, że ta inwestycja dochodzi do skutku i bardzo dziękuję wszystkim, którzy się do tego przyczynili.
Nawierzchnia betonowa jest w tym wypadku niezniszczalna, czyli ona nie koliduje. Jest bardziej sztywna, w związku z czym źle wykonana nawierzchnia jest nerwowa. Natomiast w wypadku poprawnie wykonanej parametry, jeżeli chodzi o równość tej nawierzchni, są identyczne jak nawierzchni asfaltobetonowej, a chociaż w praktyce żeśmy stwierdzili, że są wyższe.
Bardzo ważna, potrzebna, długo oczekiwana inwestycja. Gratulacje dla marszałka, dla zarządu województwa za determinację, konsekwencje, za to, że jesteśmy w końcówce oddania tej bardzo potrzebnej inwestycji.
To bardzo ważna i oczekiwana droga przez mieszkańców gminy Gogolin, ale także całego powiatu krapkowickiego. Przede wszystkim dlatego, że pozwoli na wyprowadzenie ruchu z Malni Choruli.
Na drogach wojewódzkich dzieje się coś zawsze. Co roku przybywa, przybywają dziesiątki kilometrów przebudowanych dróg.